Witajcie moi drodzy widzowie, ja jestem Ucholek, jesteście na kanale Play Game. Zapraszam Was do lombardowych zdobyczy. Jest to odcinek bodajże 12, więc nie przedłużam, lecimy z hitem, co się udało wyrwać w Lombardach w ostatnim czasie. Nie jest to dużo, ale chciałem, żeby odcinek na kanale wpadł, więc zapraszam do oglądania. Nie przedłużam. Pierwszą giereczką jest giereczka na PSP, czyli PlayStation Portable. Jest to Star Wars Battlefront Elite Squadron. Jak dobrze to przeczytałem, nie wiem czy dobrze, przepraszam, jakoś uraziłem. Angielski jest mój łamany, sorry. Wydany przez Rebellion i LucasArts. Jak wiadomo, Star Wars to jest bazujący na filmach, komiksach, na wszystkim uniwersum Gwiezdnych Wojen, czyli kompletna, ładna edycja mi się trafiła za całą dychę. Fajna giereczka wpadła do kolekcji na PSP, jeden rodzyneczek. Tak samo jeden rodzyneczek na PS3, którym jest Dirt Showdown od Codemaster Racing. Tutaj jedna naklejka mi się jeszcze została do usunięcia. Za tą dychę dałem, za to dałem dwie dychy za tego Dirt Showdowna. W kompleciku ładnie, tutaj ładna taka zapowiedź. Lollipop Chainsaw Available 2012, czyli w 2012, taka fajna zapowiedź gierki, bardzo super, slasherowej. Posiadam ją w mojej kolekcji. Zresztą zapraszam na odcinki, gdzie pokazuję kolekcję gier na PlayStation 3 i tam jest całość. Jest instrukcja, jest jeszcze tutaj jakieś przepustki, jakieś tam kody, jakieś coś tam. Dużo tego, bardzo fajnie, lubię tak jak jest zestaw bogaty. Zresztą jest to wydanie polskiej, dystrybucja bardzo znanej firmy, zaraz pokażę. Bardzo fajne zestawienie. To Lollipop mi się podoba, tą zapowiedź. Jest to bardzo fajne takie zestawienie. O. Jest to wydanie tutaj, okładka wszystko PL, nie daj się wyprzedzić. Gry nie grałem w tą gierkę. Mówię, ostatnio zacząłem zbierać wyścigi, bo wyścigi też się cenią. Techland, dystrybucja Techland. Każdy wie, co Techland teraz robi. Więc fajnie, że dystrybucja z Techlandu wpadła. Dirt Showdown do kolekcji. To był jeden rodzyneczek na PlayStation 3 z tych lombardowych zdobyczy. Za grę dałem 20 zł, 20, 19, coś w tym stylu. Udało mi się coś tam stargować chyba. Następnym tytułem w kolekcji, który wpadł, jest gra na PlayStation 4, czyli Risen 3 Titan Lords.
Editions, czyli edycja chyba ze wszystkim. Sprechen is Germany, nie wiem, czy to nie będzie wersja po niemiecku, tylko chociaż powiem wam szczerze, może to jest wydanie po niemiecku i tak dalej, a można tam pozmieniać, jeszcze nie sprawdzałem. Chociaż patrzyłem na Q za 202017, czyli ten kod tutaj. Patrzyłem, że to też jest wydanie po polsku. O, tu widać cenę. To nie jest ta cena za tą grę, bo to było z Lombardu. Tutaj dwie gry kupiłem wtedy. Na poprzednim odcinku pokazywałem tamtą grę, która to była. To był chyba, z tego co pamiętam, to był Zombie Army 4. Tak, Zombie Army 4 wtedy był. Z tą grą kupiło z Ryzenem. Jakoś tak, że tamto wpadło w tamto zestawienie, a to w tą, bo te kubki miałem gdzie indziej zrobione.
There is no escape. Your body belongs to me.
No, z grami. Mam nadzieję, że będzie po polsku. No zresztą patrzyłem, że niby jest wydanie to polskie. Starczy tam ściągnąć sobie. Fajna giereczka. Jak ktoś nie grał, dałem 4 dychy za nią, nie? Oczywiście. To w Lombardzie wpadło. Jak ktoś nie grał, to jest takie coś podobne do Gothica, naprawdę tych samych twórców, czyli Piranha Bytes, tak? Gdzieś tu będzie? Będzie, będzie, będzie. A jest Piranha Bytesów. Jest bardzo fajna giereczka, polecam każdemu. Przeszłem ją całą na PC-cie, bo myślałem, że to tylko na PC-ty wyjście kiedyś, tylko i tak dlatego na PC-cie. Wyszło też to na PlayStation 3 i na Xboxa. <laughs> No, następnym tytułem na PlayStation 4 jest, zresztą widać nawet za ile, już nawet nie muszę mówić, ale powiem, jest to 29 zł za Assassin's Creed Black Flaga, po polsku wydanie 29 zł. Ja chyba dałem mniej, nie, 29 dałem. Nie udało się utargować nic. Wtedy myślałem, to jest też wydanie tu całe pudełeczko, tutaj instrukcja, wszystko, znaczy okładka po polsku, wszystko razem. Jest to nawet instrukcja. Instrukcja, z tego co wiem, też była po polsku. Tak, jest po polsku, wszystko ładnie. PL. Lubię tak, jak jest wszystko PL. Bardziej to wzbogaca. Wtedy dla mnie ta wersja tej gry jest droższa. Tylko nie zauważyłem tego pęknięcia, wiecie, jak brałem. Nie zauważyłem tego, masakrę. Zdarza się najlepszym, jak się szuka, że takie rzeczy się zdarzają. Assassin Black Flag to jest bycie piratem, no. Też to wyszło jeszcze na PlayStation 3, na Xboxa 360, na Nintendo Switcha, na radio, na pralkę, na franie i na różne inne sprzęty domowe. Robot kuchenny, Thermomixa ponoć też daje radę w Thermomixie. Dobra, następnym tytułem jest gra na PlayStation 2. Jest to, no, z tego się cieszę tutaj, no niestety, nie uwłaczam nic żadnym innym tym gierkom, że co nie są dobre albo coś takiego.
To był mój najlepszy wyryw. Za 9 zł Mortal Kombat Deception na PlayStation 2 od Midway. Komplecik. Tutaj kupiłem parę innych jeszcze gierek, ale to opowieść o tym będzie potem. Ten paragonik. Tu jest instrukcja, wszystko. Gra praktycznie nieporysowana. Dostałem do tego kartę pamięci w zestawie. Akurat niedawno to PlayStation co zdobyłem, nie ma karty pamięci i to będę miał. Nie jest to oryginał, jakaś podróbka, ale zawsze karta pamięci jest jakaś. Może być jeszcze jakiś wirus w niej. Dobra, nie pomyślałem. <laughs> Cały zestaw, wersja po angielsku, okładki instrukcji. Płyta nie aż tak zjechana, to jest tylko pudełko pogięte. To wszystko jest super. Pudełko takie 9 zł mnie to kosztowało. Normalnie zdobycz lombardowa jeszcze idzie, jeszcze idzie. I jeszcze powiem, że to było zdobyte w marcu. W marcu w 2023 roku w Lombardzie. Mortal Kombat Deceptions. Dobra, lecimy dalej. Może jakoś tak to zwężymy troszeczkę, żeby było więcej widać. Pokażę, tak, o. Jest Mortal Kombat, żeby się tu świecił ładnie. Następnym tytułem, który też w tym samym Lombardzie zdobyłem, jest X-Men Wolverine Origins. To jest taki przyjemny slasher od Activision za 9 zł zdobyty. Można tu po screenkach sobie zobaczyć. Powiem wam szczerze, że teraz taką ciekawostkę, nie wiem czy kiedyś tam powiedziałem tu u siebie na kanale, chciałem kiedyś to przekazać wam. Ciekawostka jest taka, że ta gra wyszła jeszcze na Psp. Jest podobna jak ta, tylko trochę na Psp jest trochę obcięta. Wyszła ta gra jeszcze na Xboxa 360 i na, nie wiem czy tam na Wii też wyszło, na Wii wyszło tak samo i na PlayStation 3, tylko wersja na PlayStation 3 i Xboxa 360 i na Wii jest całkiem inną grą, całkiem inną. Całkiem inna grafika, to tylko ta sama fabuła, ale całkiem inna grafika, całkiem inaczej się steruje i wszystko razem. No, powiem szczerze, że fajnie, fajnie, bo można te same gry, już to nieraz był taki zabieg, tak samo jest ze Star Wars Unleashed jedynką, tak samo jest. Na Psp wyszła inna wersja, na Ps2 inna wersja, a na PlayStation 3 też inna wersja. To jest taki smaczek tutaj do tego za 9 zł. Ja mam tą grę niestety. Znaczy niestety, no niestety. Mam, tylko mam trochę gorszą wersję. Jak tą zobaczyłem ładnie, tak, to płyta fajna, to okładka elegancka. Nie wiem, czy mam z okładką i angielska wersja. Postanowiłem ją sobie też zakupić do kolekcji z tego Lombardu.
Gdzie był ten Mortal Kombat? Dobra, tą giereczkę tutaj jeszcze włożymy. To się wszystko tak ładnie musi pozazębiać, żeby było widać. No bo przestawimy to bardziej w tą. I nie ma dużo tych zdobyczy lombardowych. W lombardach trzeba się teraz naprawdę nachodzić, żeby zdobyć, ale nie wiedziałem, że da się zdobyć takie tytuły jak też God of War w takim ładnym stanie, Platinum, wydanie na polski rynek nawet, PL, za 9 zł. Niestety Platinum, ale po polsku tutaj wydanie ładne, wszystko posiada.
Once Kratos had begun his command
Ja też mam już God of War'a, też Platinum mam God of War'a, mogę powiedzieć, na PlayStation 2, tylko wydanie tak strasznie zajechane, że nie wiem.
his numbers grew to the thousands. His wife his
Tutaj mam wszystko ładnie. Szkoda, że Platinum ma za 9 zł God of War. No nie mówcie, no slasher God of War za 9 zł. Naprawdę, kolekcja PS2, która u mnie musi, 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 bo uwielbiam tą konsolę, uwielbiam w ogóle PlayStation 2, musi rosnąć kolekcja na PlayStation 2 u mnie. Niestety jak kogoś to zanudza, że kupuję te gry na PlayStation 2 tylko, a nie kupuję na przykład PlayStation 5.
desperate call would come to haunt
No niestety nie mam PlayStation 5, dlatego nie kupuję jeszcze na PlayStation 5. A na przykład na Switcha czemu nie kupuję tyle? No dla mnie troszeczkę drogawe są, no a ktoś powie, kupuję pełno tandetów za parę złotych, abyś kupił sobie jedną porządną grę na Switcha. To nie jest prawda. To nie są gry tandetne. Nie są. Naprawdę God of War to jest super gierka. Wolverine Origins przeszedłem na Psp, szczerze, na PlayStation 2 i nie przeszedłem. Jest też super giereczką, to super slasherem. Mortal Kombat Deception, Black Flag, no powiem wam szczerze, ceny tych gier nie były jakieś tam powalające. A na Nintendo Switch są drogie. Ale się rozgadałem. Dobra, przepraszam. Tak nie miało być. <laughs> Dobra, wracając do tytułu. 9 zł razem z tymi trzema giereczkami. Mówię, wezmę z tego Lombardu, bo ten Lombard wtedy może będzie kupował dalej gry. Dalej gry będzie brał na PlayStation 2 na przykład. Na przykład Wolverina weźmie. Jakiegoś tam innego, może jakiegoś innego super tytułu jak Mortal Kombat, którego nie miałem w kolekcji. Kiedyś grałem w niego, ale nie mam go w kolekcji. Teraz z powrotem wrócił do mojej kolekcji. Kiedyś miałem go. Sprzedałem, bo kiedyś taki głupi byłem, młody i sprzedawałem gry. Kupowałem, sprzedawałem, kupowałem, sprzedawałem. Który zatrzymywałem, który sprzedawałem. No, to by było tyle z tego zestawienia mojego na lombardowych zdobyczy. Nie jest tego dużo, nie jest tego mało wręcz. Chociaż teraz trzeba się nalatać, żeby coś znaleźć. Przepraszam, jak za dużo zamarudziłem wam. Mam nadzieję, że się podobał materiał. Zapraszam do komentowania tego odcinka, jak i innych odcinków i do obejrzenia innych odcinków. Zapraszam też do sekcji dawania łapek w górę. <laughs> Nie, oczywiście w dół. Zapraszam do subskrypcji kanału i zapraszam tak samo na Discorda i na grupę na Facebooku, które są, linki są w opisie kanału. Dziękuję za uwagę. Ucholek żegna się z wami. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Hej!